Kiełbasę, czyli proboszcza parafii pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej w Gródku nad Dunajcem.
Szanowni Państwo, Bóg, honor i ojczyzna. I słowa pamięci tych, którzy oddali życie za wolną i suwerenną Polskę w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. To właśnie te słowa wyryte na tej tablicy pamiątkowej, na tym pomniku patriotycznym, zgromadziły nas dzisiaj pod kościołem w Gródku nad Dunajcem w sto szóstą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Wdzięczni Bogu, z honorem i miłością do Ojczyzny, dziś poświęcamy i przekazujemy następnym pokoleniom społeczności parafialnej i gminnej ten pomnik patriotyczny. Eksponujemy go dzisiaj z dumą i radością, jako znak naszego oddania Polsce i wyraz naszej tożsamości. Jako symbol wspaniałego dorobku naszego narodu, dorobku, który możemy pomnażać dzięki naszej miłości do Ojczyzny. Niech ten pomnik umacnia w nas ducha wolności, wzajemnego szacunku oraz jedności. Niech stanowi inspirację do służby Ojczyźnie i drugiemu człowiekowi poprzez realizowanie własnych talentów, marzeń, pasji i życiowego powołania. Niech ten pomnik stanie się świadkiem historii oraz znakiem naszego lokalnego patriotyzmu i tożsamości narodowej. Niech będzie wyrazem naszej pamięci do naszych przodków, którzy pochodzący z naszej gminy i z naszych miejscowości oddali życie za wolną i suwerenną Polskę. Cześć ich pamięci.
Dziękujemy serdecznie księdzu proboszczowi. I kolejnym punktem naszej uroczystości.